A widzimy taką niepokorę pewną, ale pewnie też i przerażenie. Z drugiej strony, cóż ci ludzie mają do stracenia? Oni wiedzą, z czym to się wiąże. Proszę zobaczyć brutalność, z jaką ci ludzie są traktowani. To dla nich to byli tak naprawdę niekiedy też i podludzie, jak to nazywali Niemcy. Grupa przywiezionych jeńców, partyzantów została wprowadzona do budynku. W budynku tym następuje brutalne przesłuchanie, które było przeprowadzane bez żadnych skrupułów, z użyciem rozmaitych narzędzi, rozmaitych metod, które stosowali w ówczesnych czasach. Tu widzimy zbliżające się auto jakiegoś oficera SS, który przyjechał nadzorować osobiście przesłuchanie, które w tej chwili się odbywa. Jeden oficer mający, jeden bardzo, bardzo szybko i widocznie jest coś na rzeczy. Zwiadowca frontu wschodniego dostrzegł to, pospiesznie biegnie do siedziby. Jest alarm, jest zbiórka. Padł rozkaz umocnienia pozycji przez wojska niemieckie. Decyzja była taka, iż bronimy budynku, bronimy miasta do upadłego. Ucieczka dalsza jest tak naprawdę gdzieś tam pewną niewiadomą. Co się dzieje? Państwa pojazd BA-64, natomiast Rosjanie. Proszę Państwa, pierwsi żołnierze. Tak się wracają.
Podbił samochód, w tym przypadku taki walce broń to już kwestia elementów.
Inscenizacja jest robiona właśnie w tej dacie, kiedy było Złotów jak gdyby przywracany do macierzy. A pokazaliśmy taką walkę wśród murów, wśród budynków, potyczkę, życie zwykłych ludzi.
Skąd panowie do nas przyjechali?
Z Torunia, Grupa Rekonstrukcji Historycznej Wiking. Po raz czwarty z rzędu mamy szansę dzięki organizatorom odgrywać żołnierzy 15. Łotewskiej Dywizji SS, która na tym terenie w 1945 roku broniła tych terenów, czyli Łotysze w niemieckich mundurach bronili niemieckiej ziemi przed siłami polskimi i radzieckimi.
Skąd pan do nas dzisiaj przyjechał?
Z Bydgoszczy.
Z Bydgoszczy. Co roku pan jest u nas? Czy pierwszy raz?
Ja pierwszy raz, koledzy od 3 lat.
I jak się podobało?
Dla mnie świetnie.
Kogo dzisiaj pan reprezentował tutaj?
Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej Dromedar z Bydgoszczy.
I na rowerze pan przyjechał?
<laughs> Chciałbym, ale myślę, że latem może przyjadę na rowerze. Dzisiaj przyjechaliśmy z przyjaciółmi samochodem, normalnie oczywiście.
Przywieźliśmy rowery, przywieźliśmy motocykl. Odtwarzaliśmy dzisiaj osoby cywilne, które tworzyły jakby ruch uliczny podczas dzisiejszej inscenizacji.
No ale tak, bochenek chleba jest, co tam mamy jeszcze? Ogórasy.
No, panowie, zapraszam serdecznie. Proszę, proszę, proszę.
Tak, częstujemy się, Kamil. A tutaj co mamy?
Niemiecka technologia, proszę zobaczyć. 45 rok, mleko w proszku.
Cztery, o ja nie wiem, czy to jest mleko.
O kurczę.
To na pewno wspomagasz dla wojaków.
W każdym bądź razie efekt był piorunujący.
<laughs> Jak było słychać zresztą, nie? Dobra, uciekamy dalej. Macie taką fajną giwerę.
Pożyczył nam pewien żołnierz.
I co, i będziecie strzelać?
Nie, robiłem sobie zdjęcia.
A jak wam się podobało dzisiaj?
Fajnie.
Tak, podobało się?
Tak.
Co najbardziej wam się podobało?
Strzelanie, głośne.
Strzelanie. A mi to jak no ta cała inscenizacja.
Aha.
No, z rodziną tutaj jesteśmy i bardzo fajnie, bardzo fajnie. Mrozik trochę mrozi, ale atrakcji jest tyle, że warto było przyjść.
Jak podobało się ogólnie?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie, tylko że no, mało widoczne, ale no jakoś by trzeba było dla ludzi trochę jakieś
Następnym razem trzeba te rusztowania, trampoliny, żeby może widać, było widać, nie? Bo ten pierwszy rząd tam najwięcej widział. A tobie jak się podobało?
Bardzo fajnie.
Tak? A co najbardziej ci się podobało dzisiaj?
Wszystko.
Wszystko, no. No to Jak strzelali?
Strzelali, nie?
No, jak strzelali, tak.
No,
Głośno, głośno było trochę, nie?
No.
Uszy bolały?
Tak, bardzo bolało.
Ale masz takie nauszniki dobre tutaj, to no właśnie, ubezpieczyły, nie było tak źle, nie?
Moja siostra też występowała.
Tak? I kim była tutaj? Kogo grała?
Partyzantkę.
Partyzantkę.
O proszę, to Marusia była, siostra była, wszyscy byli, cała rodzina występowała. O, jest! Chodź siostra do nas. Chodź, chodź.
No ja grałam siostrę zabitego chłopaka.
Zabitego chłopaka?
Tak.
I chłopaka ci zabili.
No brata.
To twojego brata, powinnaś płakać teraz, a nie?
No już popłakałam.
A, już popłakałaś. I pierwszy raz brałaś udział w takiej inscenizacji?
Drugi.
Drugi, czyli w przyszłym roku na pewno też.
No.
Jak ci się podobało? Nie zmarzłaś tam za bardzo?
<laughs> Zmarzłam.
No ale to najważniejsze, że była zabawa, nie?
No.
Nie ma co, rękawiczki trzeba ubrać, o widzę, tata tutaj dokumentuje, to najważniejsze.
No ja tutaj, że tak powiem, dzięki uprzejmości Grzesia zawitałem tutaj drugi raz w tym roku. W tamtym roku byliśmy tylko z karabinami maszynowymi. W tym roku przywieźliśmy 4 pojazdy i 2 karabiny maszynowe. 400 km.
Skąd pan przyjechał?
Częstochowa.
Częstochowa, ja. Kawałek jest, nie?
Jedziemy teraz dzisiaj do Bydgoszczy. Na jutro mamy tam koniec inscenizację, z tym zaproszenie. No i w niedzielę w nocy powrót do domu.
Czyli co? Czyli na takie imprezy jak najbardziej. Nieważne ile kilometrów, nieważne jaka pogoda, ważne, żeby brać udział i dobrze się bawić.
Dobrze się bawić, ale w tym momencie my akurat mamy sprzęt, który bardzo często zawodzi, bardzo często ma kaprysy i tu jesteśmy zależni generalnie od tego sprzętu. Tydzień czasu zajął na przygotowanie wszystkich pojazdów do wyjazdu. Udało się, wszystkie zadziałały, wszystkie jeżdżą.
Wszystkie jeżdżące?
Wszystkie jeżdżące, no oczywiście. No,
To może coś po kolei o samochodach. Co za panem stoi?
Za nami stoi Peugeot D5, prawdopodobnie jeden taki egzemplarz w Polsce, bo nie znaleźliśmy innych tego typu egzemplarzy w Polsce. Pojazd 39 rok, oryginalna skrzynia biegów, oryginalny silnik, wszystko oryginalne, jeździ, bardzo prawdziwy zabytek.
Prawdziwy zabytek.
Znaczy tu każdy pojazd w jakimś sensie jest zabytkiem, bo i Mercedes stojący za nami, ciężarowy, też po remoncie, i Opel Kadett, który tutaj stoi, który też czeka na remont już drugi rok, ale kiedyś się doczeka, natomiast jeździ, i motocykl, który to jeszcze jest jako czwarty pojazd BMW R35.
Impreza udana, co roku czwarta edycja, no, czekamy na piątą, zawsze zmieniamy miejsce. Dużo tu było z tym wszystkim zadymy, dużo było problemów, ale udało się, bo były wnioski o szczególne zagospodarowanie, jakby zabezpieczenie tutaj dróg, musieliśmy pisać do Komendy Wojewódzkiej, Policji i tak dalej. Było, no trochę było zamieszania, ale sporo przychylności władz i tak dalej, udało się to zrobić. Wszystko tak jak należy.
Czyli pozytywnie odebrane, impreza się odbyła.
No pozytywnie, fajnie. Najważniejsze, żeby się podobało ludziom, tak? Bo to robimy dla nich, dla mieszkańców. No jak tam jest fan, jak im się to podoba, to będziemy to robili dalej. Jeżeli przyjdzie nam kiedyś 5 osób, to nie zrobimy tego więcej na pewno.
No to to jest najważniejsze. <laughs> Chociaż kto wie, wiesz, dla 5 osób też można, nie?
Też można zrobić i też warto zrobić.
Dobra, no to pytamy, kiedy Jastrowie? Bo tutaj słyszałem, że w Jastrowiu coś się będzie też odbywało.
Tak, już w tym roku to będzie drugie wydanie pikniku militarnego w Jastrowiu i on będzie 9, 10 i 11 sierpień.
W tej chwili samochód z jeńcami odjeżdża jak mówiłem, do sztabu. AKS jest zabrać z drogi.